Witam Państwa serdecznie dzisiaj na moim kanale. Cieszę się, że czekaliście za mną, wszystkie koziorożce. Jest mi bardzo miło. Także cieszę się, że gościcie tutaj na tym kanale, że czekaliście na to, żeby przesłuchać, co mam do powiedzenia na temat rozkładu tygodniowego, który dla Was przygotowałam. Bardzo też dziękuję za wszelkie lajki, za wszelkie komentarze. Cieszę się z subskrypcji, coraz więcej Was przybywa. No i osoby, które są nowe, też witam Was serdecznie. Myślę, że zostaniecie ze mną również na tym kanale. Jak nie subskrybowaliście kanału, no to subskrybujcie, będziecie mieć na bieżąco to, co nagrywam, będziecie mogli sobie tutaj odtwarzać. I mi będzie miło, że grono moje się powiększa. <laughs> Jest to takie budujące i zapewne napawa chęcią do tego, żebym coraz więcej i wiele jeszcze innych ciekawych rzeczy nagrywała. Więc dzisiaj powiem na pewno to, co się wydarzy w pracy, w finansach. Również powiem, jakie będzie ważne wydarzenia. Wybiorę na to karty cygańskie. Z kart Lenormand powiem, jaka będzie miłość dla związków i miłość też dla osób samotnych, czyli dla singli. Również wybiorę karty 50+, tak jak mnie proszono kiedyś, dla wszystkich osób. Zrobię taki ogólny rozkład na ten tydzień, 50+ i więcej. No i na koniec oczywiście wybiorę kartę anielską, która da takie przesłanie na ten tydzień, żebyście mieli taki komplet, całość, jak tutaj sobie w tym tygodniu zaplanować, jak sobie poradzić, żeby wszystko działało. No i oczywiście jak się podoba, to możecie kliknąć do mnie na mój kanał, kliknąć wesprzyj i wesprzeć mój kanał. A teraz powiem, co będzie w pracy i w finansach dla wszystkich koziorożców. Na pewno jeśli chodzi o finanse, praca, no też edukacja, bo to się z tym wiąże, tu jest pokazane, że na pewno będzie jakiś podział. Macie podział obowiązków, podział funduszy, podział pracy. Widać też, że troszkę wolnego sobie weźmiecie, więc będzie taka możliwość. Karty też pokazują, że być może zmienicie coś nawet w tej pracy. Jest pokazane, że to tak na wasze własne życzenie. Jest karta sprawiedliwości, więc To nie jest coś, co będzie na was wymuszone. Macie przeprowadzkę, więc karty też pokazują, że macie możliwość otrzymania innego mieszkania, innego domu. Widać, że też za własną zgodą, więc widać taki czas dla Was produktywny. Finanse będą takie, jakie są. Może więcej, dużo więcej nie będzie, ale nie będzie też mniej. Trzeba zwrócić na to uwagę, że najważniejsze dla Was powinny być przede wszystkim Wasze finanse, które były wcześniej realizowane. Natomiast teraz powinniście, tak jak tutaj jest pokazane też na pół, że w pracy może być coś dzielone na pół, powinniście finanse też podzielić na pół. Połowę zostawić, a z drugiej połowy korzystać, jeśli chodzi o odłożone pieniądze, bo będą takie odłożone pieniądze na pewno. Teraz zobaczymy, co ważnego się wydarzy dla Was z kart cygańskich. Zobaczymy tutaj na ten tydzień. Na pewno coś się zakończy. Tu jest pokazane, że może być i zakończenie romansu, zakończenie związku, ale też zakończenie czegoś, ale czegoś, co dobrze na Was wpłynie, więc to też nie jest nic złego. Widać tutaj, że będą jakieś flirty, romanse i musicie uważać na złodzieja. I to nie chodzi tutaj, żeby też uważać na złodzieja, że ktoś zakradnie się do Waszego domu, ale na złodzieja serca Waszego, bo to też jest taka tutaj sugestia pokazana, ale również tego złodzieja, który jest na ulicy. No nie znaczy, że teraz jak będziecie wychodzić na ulicę, to będzie Wam wpadać do głowy, że ojej, zaraz będzie ktoś mnie napadać, bo to nie na tym polega. Tylko po prostu czasem możemy coś zapomnieć, zostawiamy coś, zostawiamy otwartą torebkę, zostawiamy też jakieś dokumenty gdzieś. Ja nie jestem zwolenniczką noszenia dokumentów przy sobie, więc zawsze każdemu powtarzam, że jak wychodzi do sklepu, wychodzi na miasto, gdzieś idzie, jest na mieście, nie jest Wam do tego potrzebny żaden dokument. Wystarczy mieć trochę drobnych, mieć z dwie karty na wszelki wypadek, no mogą być czasem trzy i nic więcej nie jest potrzebne. Dużo ludzi utraciło dokumenty, dokumenty odzyskać w naszym polskim kraju to czasami graniczy z cudem, ale nie będę się wypowiadać na ten temat.
Więc trzeba o te dokumenty dbać i o rzeczy, które możecie stracić po prostu przez nieuwagę. Dlatego tu nie chodzi o to, że ktoś ma Was okraść, tylko po prostu możecie przez nieuwagę coś stracić, więc zadbajcie o takie rzeczy, bo tu jest to pokazane jako ważne rzeczy na ten tydzień. Zobaczymy teraz, jak będzie u Was w miłości, co będzie nowego dla wszystkich związków. Tu jest pokazane, że na pewno będzie, jeśli chodzi o kobiety, tu widać, że Wasz mężczyzna może flirtować, więc musicie na to uważać. Jest w nowym towarzystwie, z nowymi osobami, więc może być takie narażenie Waszego związku, Waszej relacji na szwank, ale nie znaczy, że to się ma przytrafić każdemu koziorożcowi. Tu jest też pokazane, że dużo osób też spod znaku koziorożca będzie cenić sobie w domu spokój, miłość, rodzinę i jak najbardziej widać, że bardzo rodzinnie będzie, macie tutaj same serca, więc to jest jakiś taki czas romantyczny dla Was i bardzo miły, więc jeśli chcecie coś uzyskać od partnerki, partnera, no to jest dobry czas, że da się przekonać. Jesteście w takiej pozytywnej energii. Zobaczymy teraz dla wszystkich singli. O, tutaj mamy pierścionek, no. Tu jest pokazane, że osoby wolne spod znaku koziorożca, no to mają szansę, że na pewno nie będą wolne. Widać, pierścionek to oznacza zawsze zaręczyny, związek, romans, miłość. Widać, że na wyjeździe kogoś poznacie i tu jest pokazane, że będziecie mogli stworzyć wspólnie, ale nie tylko dom, wspólnie nawet jakiś biznes, więc jest to coś, co Was będzie łączyło i widać w kartach, że powinniście być w pełni zadowoleni z tego, że macie koło siebie taką osobę, która da Wam wreszcie poczucie bezpieczeństwa, uczucia miłości, więc nie warto rezygnować, bo to czasem taka decyzja jest ważna na całe życie, więc jeśli poznacie kogoś, szczególnie na wyjeździe, no to warto się zaangażować. Tak tutaj dla Was karty mówią. No jeśli wiadomo, czegoś tam nie wiecie, chcielibyście o coś dopytać, coś bardziej na swój temat, to zawsze możecie do mnie napisać. Link macie pod filmem mojej strony, na której można zamówić jakąś usługę. Ale również jeśli macie jakieś pytanie, to możecie do mnie pytanie napisać na YouTube, kliknąć wesprzyj i ja wtedy oczywiście Wam na to pytanie za darmo odpowiem tutaj na kanale. Oczywiście może to być też anonimowo.
Teraz zobaczymy, co czeka osoby 50 plus i więcej. No na pewno tu jest impreza. Zresztą koziorożce to tak dosyć są rozrywkowe znaki zodiaku, tak mi się wydaje co jakiś czas. I tu jest pokazane, że będzie znowuż jakaś uroczystość, jakiś wypad, coś takiego przyjemnego we dwoje. I karty tutaj też pokazują, że na pewno macie jakiś wyjazd, chcecie wyjechać, jeszcze nie wiecie, jak to zrobić, ale będzie jakaś blokada, coś Wam będzie przeszkadzało, żebyście mogli to zrealizować. I niekoniecznie to musi być wyjazd zagraniczny. Tu jest też pokazane, że mało pokazujecie to, co potraficie. Zamykacie się często w sobie i nie chcecie pokazać światu, pokazać znajomym, przyjaciołom, też otoczeniu to, że macie możliwości, macie potencjał, żeby rozwijać coś swojego. Macie tutaj taki wstyd, jakaś niechęć, bo może się nie uda, bo niedobrze, bo nie będzie, no to trzeba to schować do kieszeni i jednak to będzie. Tylko trzeba odpowiednio się tym zająć. Zobaczymy teraz tutaj w drugim tarocie, co czeka wszystkich 50 plus. Was jest najwięcej na kanale. <laughs> No, jak tak patrzę w statystyki. I tu jest pokazane tak, że na pewno trzeba zwrócić uwagę dla Was na ten tydzień na sprawy związane z urzędem, na to, co się kręci wokół Was. Tu jest nawet samochód pokazany, więc być może jesteście przed kupnem samochodu, przed załatwianiem, albo jest jakiś też wyjazd po to, aby zrealizować sprawę samochodową. Dokładnie tak to widać. Może niektórzy z Was starają się o prawo jazdy, więc jest to świetny czas na to, żeby to zrealizować, nawet jeśli to jest późniejszy wiek. Jest też pokazane, że pomyślnie załatwicie wszelkie sprawy urzędowe, dostaniecie zwrot jeszcze jakichś pieniędzy, więc warto się tym zająć. Tu jest pokazane słońce, więc macie taki szczęśliwy okres dla siebie, jeśli chodzi o ten tydzień. Wybiorę teraz dla Was kartę anielską, przesłanie na ten tydzień. I tutaj, żebyście patrzyli na swój cel życiowy, dlatego że celem życia jest dużo, powinniście mieć w sobie dużo radości, dużo serdeczności, przyjmowania dobrych rzeczy, tych doceniania każdego dnia i żebyście mieli swój cel w życiu, bo jeśli macie cel, to też jak będziecie mieli cel, to i będziecie mieli i finanse, i pozałatwiane wszelkie sprawy, więc ten cel życiowy, który będziecie mieć szczególnie w tym tygodniu, jak się nad tym zastanowicie, nad takim celem, to będziecie mogli realizować i to się na pewno sprawdzi. To wszystko, co mogę dzisiaj dla Was powiedzieć na ten tydzień. Chciałam Wam podziękować za uwagę. Dziękuję za wszelkie subskrypcje. Mam nadzieję, że ci, co nie subskrybują, to mnie zasubskrybują. No i dziękuję za wszelkie komentarze, lajki. Do usłyszenia, do następnego razu. Dziękuję Państwu za uwagę.